Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony mówi Ola. Witam na najlepszym kanale dotyczącym zjawiska jasnowidzenia na polskim, europejskim, a kto wie, może i międzywymiarowym, międzygwiezdnym internecie. Czasem tak mówię prześmiewczo, humorystycznie, żartobliwie, ale faktycznie na tym kanale i na kanale Jasnowidz z Gdańska udało się dokonać wielkiej ilości przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia. Ale tak czy inaczej przejdźmy teraz od razu do meritum sprawy. Frytkownica 2, taki tytuł filmu. Zaraz przejdziemy właśnie do drugiej części rozmowy z kolegą Pawłem, który odkrył dzisiaj kolejną ciekawą kwestię, jeśli chodzi o tą taką niecodzienną przepowiednię pod tytułem Frytkownica. Nazwa może troszkę myląca niektórych, ale jest to faktycznie bardzo ciekawa przepowiednia, która sprawdziła się z dokładnością co do jednego dnia. Paweł odkrył właśnie kolejne poziomy jakby sprawdzania się tej przepowiedni. Tylko jeszcze, dopóki pamiętam, bo mi znowu z głowy wyleci, to jeszcze proszę zwrócić uwagę właśnie, że jak ja zapisuję te SMS-y, to na przykład często sny są zapisywane właśnie w skróconej formie, bo nie sposób w jednym SMS-ie opisać cały sen. Najczęściej jest to skrócona forma. No niestety okazuje się, dzisiaj się zorientowałem, że czasem jak zapisuję, to potem jednak to ulatuje z pamięci, co tam dokładnie było w tym śnie. No ale trudno, no już tak jest, bo tego tak jest tyle, że tego chyba nigdy nie odrobię. Tutaj chciałem właśnie wspomnieć właśnie a propos tych SMS-ów, bo to jest dość ważne, szczególnie dla ludzi, którzy regularnie oglądają kanał. To chodzi o to, że jak ja zapisuję te SMS-y, w sensie poczucia, sny, różne natchnienia w formie SMS-ów, no tak weźmiemy sobie jeden krótki SMS, drugi krótki SMS, trzeci krótki SMS, to jest wrażenie, że aha, tu jest to, tu jest to, tu jest to, ale one nie oddają jakby mocy, tej siły, tej mocy, tak, że jedno to jest słabe przeczucie, inne jest na przykład średnie, inne jest mocne, tak. Najlepszym przykładem na to Jest na przykład sny, które ja zapisuję, tak? I na przykład w tym całym roku 2024, proszę zwrócić uwagę, teraz zwracam się szczególnie do ludzi, którzy mnie słuchają właśnie dłuższy czas, to proszę zwrócić uwagę, że przez ten cały rok były tylko dwa sny. Dwa sny, które ja mówiłem, że to bardzo mocne sny, bardzo natchnione, że ja to czuję po prostu, tak? I to był jeden sen, to był na wiosnę sen pod takim roboczym tytułem Pieczęć Oz, tak? I on tam zawierał pewne informacje, które udało się poprawnie zinterpretować i one następnie się wypełniły z dokładnością co do dnia albo z dokładnością co do tygodnia. To było niesamowite. Nawet z dokładnością w zasadzie do formy zakończenia wykopalisk archeologicznych w Elblągu i w Gdańsku. Te elementy, ten sen zawierał te elementy i to się wydarzyło, bo ja wam tutaj na kamerce pokazywałem, że to tak właśnie wygląda, nie? Czyli gdzieś jakby w tym proroctwie sennym to było zawarte, nie? Coś, czego ja jeszcze nie wiedziałem, nie? A nawet byśmy spodziewali się czegoś innego, tak, ale okazało się właśnie, że zakończenie wykopalisk w Elblągu wygląda troszkę inaczej niż w Gdańsku, tak, i tak to wygląda. Dobrze. Niepotrzebnie może meandruję tutaj właśnie, jak na tych zdjęciach, może niepotrzebnie meandruję, ale to tak to jest jakby, że część ludzi zna te wcześniejsze audycje, część nie. Dobrze, to jest jedna rzecz. I drugi sen, taki najbardziej natchniony, to był ten sen pod tytułem Otis, tak? Albo Otis tu przybędzie za miesiąc, tak? Ale pełne okrążenie to 2 miesiące. I wy o tym widzieliście, tak? Czyli z tych setek snów, które były przez cały rok, ja podałem chyba kilkanaście lub dwadzieścia kilka snów, ale te dwa były najważniejsze. I proszę zwrócić uwagę, że te dwa sny, one sprawdziły się najmocniej, tak? Najwięcej tych rzeczy się sprawdziło, a już szczególnie ten sen pod tytułem Otis tu przybędzie, tak? A ten sen właśnie plus jego właśnie poprawna interpretacja spowodowały, że wiele tych przepowiedni sprawdziło się właśnie z dokładnością co do jednego dnia. Nawet chociażby ta ostatnia frytkownica tak zwana, tak? To jakby to wszystko podlega właśnie, taka frytkownica, która na przykład pojawiła się tydzień temu, to ona de facto jakby podlega pod tego Otisa, nie? Że ten jakby sen proroczy 27 lipca, tak? A mamy już październik, tak? Czyli jest sierpień, wrzesień, październik, to tam około niecałe 3 miesiące temu, tak? To ten sen i też poprawnie zinterpretowany, tak? On zawierał właśnie wydarzenia sanitarne, tak? Które się sprawdzały, wydarzenia właśnie militarne i to jeszcze w dwóch turach, tak? Bo zawierało wydarzenia militarne z 27 sierpnia, czyli największy atak Izraela na zachodni brzeg Jordanu, tak? I potem 27 września właśnie atak tutaj właśnie rozpoczęcie de facto tej całej eskalacji północnej, jeśli chodzi, patrząc na Ziemię Świętą, to na północy Liban leży, czyli właśnie ten pan Nasrallah i teraz to wszystko, co jest konsekwencją tych wydarzeń. Czyli ten sen jakby pokazywał to, nie? Plus jeszcze on się wpisywał właśnie też w polską powódź, nie? W te inne pozostałe wydarzenia. Czyli to był taki najpotężniejszy sen tego roku, nie? I myślę, że wielu z Was to poczuło z tych wielu audycji, z tych wielu snów, tych poczuć, to że te dwa były najważniejsze, ale szczególnie właśnie ten Otis, nie? Jeśli tak jest, jeśli się nie mylę, jeśli ktoś jest zalogowany, bo wielu użytkowników nie jest zalogowanych, to jeśli mogę Was prosić, to napiszcie, nie? Że tak, że na przykład oglądam cię od roku i tak, że tam pieczęć os, ale ten Otis to chyba najbardziej, nie? Że tak było czuć, nie? Że tak było czuć. I tyle, bo tak jest, że jakby Pan Bóg jakby przemawia do każdego jakby, tak? I jeżeli są takie rzeczy i one są mocne, to wy też je czujecie, tak? Że to się wszystko tak jakby rozchodzi troszkę, jak czy promienie, czy jak strumyki wody się rozchodzą, tak? To każdy, kto jakoś dąży do Pana Boga, to się wszyscy łączymy jakby w tych przepływach tej wody, powiedzmy, tak? Tak to wygląda. Więc myślę, że wielu z Was mogło to poczuć, jakby, nie? Przynajmniej jak ja czytałem Wasze komentarze, to jakoś tak po tych komentarzach ja to tak czułem, tak to odbierałem, tak? Że wy to też dość mocno czujecie, nie? To was jakoś zainspirowało, zaczęliście się zastanawiać właśnie, doszukiwać jakby tak i no ale no Otis za miesiąc przybędzie, a pełne okrążenie 2 miesiące, to co to oznacza? No to trzeba czekać 2 miesiące i to takie już, wiecie, to nie jest takie spektakularne, tak? Bo najlepiej jakby było właśnie o szturm na polską granicę za 2 dni i mija 2 dni i zaraz jest szturm na polską granicę, nie? No to wtedy jeszcze ludzie tam pamiętają, ale 2 miesiące to, no to trzeba przypominać jakby, tak? Bo większość niestety jakby zapomina i ten, no ale od tego też jest funkcja właśnie prowadzącego kanał, żeby się tym zajmować, no o tyle, o ile mam czas. Dobrze. Czyli to jest tak, też takie ciekawe, nie? Że właśnie czy ta frytkownica, czy jak ja tak spojrzałem właśnie z daleka na te różne sny, na to jest właśnie dużo różnych snów, dużo różnych poczuć i jak na przykład jedno z ostatnich, ta frytkownica, które właśnie się wpisują w ten jeden koncept w tym, przedstawiony w tym śnie pod tytułem Otis, nie? Że, no, że one następują później, nie? W lipcu jest jeden sen, a potem jeszcze w sierpniu kolejne sny, kolejne poczucia, potem we wrześniu kolejne sny, kolejne poczucia i tydzień temu właśnie jeszcze ta frytkownica jak kropka na D. I to wszystko jakby zawiera się w tym wcześniejszym z lipca, tym jakby Otisie, nie? To jest jakby niesamowite, że te poczucie, to trochę jakby Pan Bóg wylał wodę, ale nie bacząc na czas, nie? Czyli jakby obdarował poczuciem na wiosnę, obdarował poczuciem właśnie w lipcu, w sierpniu, we wrześniu, tak? I to się wszystko w taką całość układa, nie?
To właśnie o, jak woda, tak? Jak wodę się wyleje, wodę, to ona się zmiksuje i ona wtedy płynie po całym tam, czy akwarium, czy jakbyśmy do basenu wlali szklankę wody, to ona rozpłynie się wszędzie po całym basenie, jakby, nie? Czyli to się wszystko jakby tak łączy. Okej. W takim razie dzwonimy do Pawła. Frytkownica 2, drugie potwierdzenie.
Znowu 4 razy.
Jeszcze raz.
Znowu 4 razy, po czwartym razie odbieram telefon.
Aha, a u mnie były tylko dwa razy, a jeszcze ten pierwszy był ściszony. <laughs> Ale słuchaj, poczekaj, ale jak już o to zagadałeś, poczekaj, Paweł.
Czyli zasada podwójnego potwierdzenia weszła, bo u ciebie 2 razy, a u mnie 4.
Okej, słuchaj, to przywitajmy się z widzami. Paweł jest na antenie, ale na wstępie coś powiem jeszcze od siebie. No, przywitaj się, Paweł, i powiem coś, no.
Dzień dobry, mam na imię Paweł.
<laughs> Dobra, no nie. Okej, znaczy tak, w sensie, nie, bo chodzi o to, że jak już o to zagadałeś, to ci powiem. Słuchaj, wczoraj jak puściłem tą naszą rozmowę, to sobie pomyślałem zaraz, zaraz, ale to ile jest tych potwierdzeń? I tam było chyba 4 potwierdzenia, tak? Czy 6? Już nie pamiętam, ale wiem, że wziąłem za Biblię i patrzę i tam właśnie było o tych ciemnościach schodzących, wiesz? I sobie myślę, wow, że akurat jakby w tym czasie wchodzą te ciemności, jakby, że w Piśmie Świętym, no tyle ile było tych sygnałów telefonicznych wczoraj. Ja tak się niby śmiałem, ile ich będzie, która to trąba i tam było chyba 6.
Że były 4, że po 4 razach odebrałem telefon, tak?
Tak, tylko już nie pamiętam, czy to było 4 czy 6, ale wiem, że to był ten
4 razy było, a ja jeszcze zauważyłem jedną rzecz w tym filmiku, że ja tam się przejęzyczyłem, bo mówię o zasadzie podwójnego potwierdzenia i tam w tym filmiku przejęzyczyłem się i powiedziałem w zasadzie poczwór i nagle powiedziałem podwójnego, ale to rzeczywiście wchodziła zasada nawet już poczwórnego potwierdzenia.
No to dawaj, to opowiadaj tą ciekawą przepowiednię.
Dobra, nagrywamy teraz, Olaf, nagrywamy teraz Frytkownica 2, czyli znowu zasada
Ale to już na żywo idziemy, w sensie ja już to puszczę, jakby, to już nie będę tego ciachał, no.
No tak, ale napiłeś się kawy, to teraz gadasz dużo.
Okej. <laughs> Nie, bo chciałem wyjaśnić tego, nie? Kawy jeszcze nie wypiłem tak na tym, ale dobra, spoko, to dawaj, bo ja muszę do roboty lecieć, no.
No, a prosiłem, żebyś wypił kawę.
No, <laughs> no trochę wypiłem, 1/3 wypiłem, no.
A widzisz, 1/3 wypiłem, a zawsze w SMS-ach co piszesz, jak przychodzi poczucie? 1/3 możliwości trafienia i jak piszesz zawsze 1/3 możliwości trafienia, tak jak z Krymem było, to zawsze wszystko pięknie wchodziło.
<laughs> To faktycznie, faktycznie, no. No ale dobra,
I nagle 1/3 kawy wypiłeś, no, ale zobacz, jaka koincydencja.
no, nie, no ciekawe, ciekawe, nie?
Dobra, Frytkownica 2, tam było 25 września 2024, 2 i 4 dni. Ten 27 września 2024, ten Otis już pięknie wyjaśniliśmy to, na czym to polegało, że właśnie, że tam nie było zewnętrznych jakichś ran, tylko po prostu to było gorące powietrze, które rozsadziło organy, ale teraz jeszcze dokładniej zrozumiałem, o co rozszyfruję te 2 i 4 dni, bo to też bezpośrednio dotyczy się pana Nasrallaha, czyli po 2 dniach dostał frytkownicą w głowę, <laughs> że tak można powiedzieć. To gorące powietrze, bo to był ogromny podmuch powietrza i ogromne ciśnienie, to no w głowę, no w głowę, no bo to przecież organy, wszystkie organy wewnętrzne, ale też w głowę ten podmuch taki gorący powietrza. Ale co jest ważne, te 4 dni, bo ty pięknie to rozszyfrowałeś, Olaf, bo powiedziałeś, że wtedy była 29 września w niedzielę była ofensywa tak samo na Bejrut, dokładnie, że tam było jeszcze dodatkowe bombardowanie, że oni zrobili tam dzień przerwy taki i potem znowu następnego dnia walnęli tam ileś tam bomb, ale o co chodzi z Nasrallahem te 4 dni? Te 4 dni o to chodzi, że jest zasada, ja cytuję to, co mówi rzecznik IDF-u Hagari. On powiedział i także tam inni dowódcy wojskowi szef sztabu generalnego Izraela, ale także i dziennikarze na całym świecie podkreślali, że Hezbollah ma zasadę, że jak ginie wyższy dowódca wojskowy, w tym przypadku zginął szef Hezbollahu, to żeby nie zdradzać się, czy on zginął, czy nie zginął, to Hezbollah czy inne organizacje mają taką zasadę, że nigdy nie potwierdzają śmierci. I rzecznik Hagari i dziennikarze to pisali tak samo, bo czytałem, tylko ja dopiero wczoraj to zrozumiałem. Mówię, wow, jeszcze dokładniej to weszło, jeszcze dokładniej, jeszcze precyzyjniej te 2 i 4 dni. I te 2 i 4 dni też mi się skojarzyły z tym e-mailem z 25 maja, tam było 2 i 4 miesiące, że u ciebie te poczucia tak często wchodzą też 2 i 4, nie? 2 i 4, 2 i 4.
Tak, no.
No, 2 i 4. I o co chodzi z tymi te 4 dni? Jest zasada, nie potwierdza się śmierci, żeby wróg nie dowiedział się, przeciwnik nie dowiedział się, czy wyższy dowódca wojskowy zginął, czy szef zginął. Nie potwierdza się. Ale co się stało w tym przypadku? Poczucie było za 2 dni i 4 dni frytkownica. Za 2 dni zginął Nasrallah 27 września i Trafem niespodziewanie, nieoczekiwanie za 4 dni potwierdzili śmierć jego.
Tak, tak.
Normalnie powinni potwierdzić po 7 dniach. W artykule, którym też, czy w artykułach, które czytałem, było napisane, że nawet kilka tygodni po śmierci wyższego dowódcy. Ja nie mówię o tam jak tym zwykłych tam żołnierzach chyba, bo oni od razu nam pokazują, no chodzą za tą trumną, tam wszyscy się zbierają, a Izrael widzi to i wali znowu bombę ten pogrzeb. I znowu mamy kolejny pogrzeb, i znowu się zbierają na pogrzebie, i znowu Izrael wali pogrzeb, i wali bombę w ten pogrzeb, i znowu. I tak w kółko, i tak w kółko, oni nie rozumieją. Dlatego mieli właśnie taką zasadę, żeby nie potwierdzać śmierci, żeby nie przywalili bombę w to miejsce tego pogrzebu.
Tak.
Ale co się stało w tym przypadku? Nieoczekiwanie, niespodziewanie zerwali z tą zasadą i po 4 dniach dokładnie w niedzielę 29 września potwierdzili śmierć Nasrallaha. Potwierdzili to medycy libańscy i służby bezpieczeństwa Libanu. Na to powoływał się Reuters, gazeta Reuters. Więc jak to pięknie wszystko weszło. Po 2 dniach śmierć i to dokładnie nie szatkownica, bo nie było śladów krwi, tylko frytkownica. Przez gorące powietrze, gorące ciśnienie. Jak frytka został gorącym powietrzem usmażony i po 4 dniach nie powinni tego w ogóle potwierdzać, bo to był szef tej organizacji. Capo tutti capi.
No od 40 lat chyba, on ponad 40 lat był szefem, no od lat 80., no.
Szef. Od 82 roku, czy 92 roku, bo tam podawali, że w wieku 32 lat objął kierownictwo Hezbollahu, był bardzo, bardzo długo szefem i mieli zasadę nie potwierdzają nigdy.
Tak. No to sama szycha, no.
Sam Hagari powiedział, no może tam potwierdzą po tygodniu albo po kilku tygodniach, bo nigdy się nie potwierdza. I nagle co się stało?
Tak.
Poczucie za 2 i 4 dni, za 2 dni śmierć poprzez frytkownicę, poprzez gorące powietrze Nasrallaha i po 4 dniach nieoczekiwanie nagle potwierdzają
Tak.
śmierć.
Nie po trzech, nie po czterech, tak, nie po siedmiu, tak.
I to masz w tym artykule już to podałeś, tylko ja po prostu zauważyłem to wczoraj, jak oglądałem ten filmik, minuta 13, 55 sekund. W tym poprzednim filmiku minuta 13, 55 sekund pokazujesz artykuł i tam na dole masz napisane, że w niedzielę właśnie potwierdzono śmierć Nasrallaha.
Ale nie, poczekaj, poczekaj, bo film ma 22 minuty, to jak mówisz, nie, Boże, nie, on ma ile ma te frytkownica?
Potwierdzono. On ma 21 minut ten filmik.
21. Ale chodzi mi o to, że minuta 13 jak? To chyba minuta i 13 sekund, tak? Minuta i 13 sekund, tak? Czy...
Minuta, nie, to była minuta 13 i 55 sekund.
Ale jak mówisz minuta 13? No przecież to jest chyba godzina i 13 minut i 55 sekund, tak?
Ola, filmik ma 21 minut, no to w 13 minucie 55 sekundzie pokazujesz artykuł.
Okej. Okej, czyli 13 minuta, okej, 13 minuta 55 sekunda, okej, bo ja nie zrozumiałem, przepraszam, no.
13 minuta 55 sekunda i dodatkowo trzeba znaleźć jeszcze artykuły, w których dziennikarze piszą. To Hagari tam powiedział, że za kilka tygodni, ja też to poszukam, ale ja to na 100% czytałem, bo mnie to tak przykuło uwagę, że tam a tutaj ten, ale potem mówię, jaka tam frykownica, bo to, a tu nagle pach, pięknie weszło wszystko.
No, ale to już zostawmy, ja puszczę po prostu, Paweł, ja już, bo ja inaczej, wiesz, nie puszczę audycji i nie zrobię roboty, więc ja polecę do roboty, puszczę ten, więc spokojnie widzowie będą widzieli na podstawie właśnie tej 13 minuty 55 sekundy, ja mogę puścić podkład wczorajszy, żeby te artykuły tam latały i tyle, bo inaczej w ogóle, wiesz, nie zdążę ani jednego, ani drugiego, nie? Więc ten, fajnie, że powiedziałeś, ale już nie będę nowego filmu tworzył, nie?
No ale tam jest 13 minuta 55 sekunda i to jest ten artykuł i to jest na żółto podkreślone na samym dole.
Tak, że potwierdzili, tak, że potwierdzili po 4 dniach, no.
Na samym dole, że w niedzielę potwierdzili śmierć, ale jeszcze są, to jest ważne, to właśnie to 4 dni i o co chodzi, jeszcze trzeba artykuły tam są, że i rzecznik IDF-u Hagari i inni dziennikarze za tym potwierdzili to wszystko, że zasada jest taka, że się nigdy nie potwierdza, że oni pisali artykuły, że tam tydzień albo kilka tygodni po tym potwierdza się to, a tu nagle po 4 dniach potwierdzili śmierć Nasrallah. Jak to pięknie weszło, jeszcze dokładniej, jeszcze bardziej. I jeszcze krótkie słowo takie, mówiłem 2,5 roku temu na temat 2 bitcoinów dla Olafa.
Śmiało, śmiało.
Zasada podwójnego potwierdzenia. Potwierdzam drugi raz. Tobie nie wypada, ale mnie wypada.
<laughs>
Potwierdzam drugi raz. Jeżeli ktoś może, śpieszcie się, bo już wkrótce może nie być czasu, bo Otis panuje już nad całą Europą.
No, ale to już na kolejny film, to już na kolejny film, tak.
Śpieszcie się, ale to ty będziesz już sam nagrywał.
<laughs> Okej.
Śpieszcie się, mówiłem 2,5 roku temu. Prosiłem, kto może, dajcie Olafowi 2 bitcoiny. I teraz potwierdzam to, bo jest zasada podwójnego potwierdzenia.
No.
Dajcie Olafowi, a dlaczego daj? Po co ja to mówiłem? Po co ja to wtedy mówiłem? Ano dlatego, żeby Olaf przez cały dzień nagrywał filmiki. Różne, nie tylko i gospodarcze, i różne, i miałby czas, nie musiałby tam zajmować się różnymi rzeczami, czy tam kąpaniem i być przemęczony i nie mieć siły na to i w ogóle odchodzić ochota. Mówiłem i prosiłem 2,5 roku temu, jak zaczynaliśmy tą całą naszą przygodę odnośnie jasnowidzenia i proszę teraz, potwierdzam to drugi raz, zasada podwójnego potwierdzenia w Biblii, czy nawet już poczwórnego, ale już wkrótce może nie być czasu, ponieważ ludzie będziemy zajęci innymi rzeczami. Otis jest w Europie i Otis, my już wkrótce będziemy zajęci innymi rzeczami. Dlatego proszę jeszcze raz, kto może, a są takie osoby na kanale, żeby po prostu wspomóc Olafa, żeby po prostu mógł nagrywać więcej filmików, a na te wydarzenia, które nadchodzą, lepiej mieć Olafa po swojej stronie, niż mieć go jako przeciwnika.
<laughs> Nie, to okej, dobra, Paweł swoim językiem, ale dobra.
No i tyle. No po co się kłócić z Olafem, jak można mieć Olafa po swojej stronie i można mieć dobre przepowiednie i można mieć 7 dziennie albo 10 filmików dziennie i wiedzieć, co się dzieje i przygotować się na to wszystko, bo Olaf, miałeś rację. Rzeczywiście w naszej rzeczywistości fizycznie wypełnia się apokalipsa.
Nie, tak, to jest pewne jakby, tak, ale tak.
Fizycznie. Ale fizycznie, fizycznie, fizycznie. Tu już realnie widzimy to na naszych oczach, bo wcześniej można sobie widzieć, że to się stanie za pół roku, za miesiąc, za tydzień, a to fizycznie Otis przybył do Europy, to tam nagraj już sam ten filmik, Otis przybył do Europy i Otis będzie zbierał śmiertelne żniwo.
No, to zobaczymy, bo to już jest ten, bo to już każdy...
Bo
To...
to jest wola Pana Boga, to nie nam do tego, to jest wyższa instancja, tam wyższa instancja o tym decyduje. I tyle. Jeżeli Pan Bóg tak zadecydował, a takie są przepowiednie, bo ja mówię na podstawie tych przepowiedni, które są na ten, to ale fizycznie Otis przybył do Europy i będzie zbierał żniwa, dlatego proszę jeszcze raz, jeżeli ktoś może, wspomóżcie Olafa, żeby więcej filmików dla nas nagrywał, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje i się lepiej przygotowali na to, co już jest, żeby przetrwać.
Dobra.
Żeby przynajmniej te osoby, co oglądają na tym kanale, żeby się uratowały, te kilkanaście osób i żeby te osoby przetrwały.
No i tyle.
No.
Pozdrawiam widzów.
No okej. <laughs>
Dziękuję serdecznie za uwagę. Pięknie weszło 2 i 4 dni. Ale naprawdę te poczucia naprawdę, naprawdę dobrze wchodzą. I jeszcze raz, lepiej mieć Olafa po swojej stronie, niż się z Olafem kłócić, a wiemy, że Olaf, lepiej, żeby go mieć po swojej stronie.
No dobra, okej. Tak czy inaczej, ja filmiki będę robił niezależnie od tego to po prostu tylko jak ktoś sobie chce wspomóc, to może no, ale okej, rozumiem, że Paweł chcesz tam...
No, ktoś, kto może, ktoś, kto może, ktoś, kto może. Ja nie mówię do wszystkich, ja mówię ktoś, kto może.
Nie, ja wiem, okej. No, z tym Otisem to też jest, weszła ciekawa przepowiednia, no ale to zależy wszystko od interpretacji. Tak czy inaczej ona weszła, tylko pytanie, jak mocno weszła i jak mocno wejdzie. Czy ona wejdzie tylko symbolicznie, czy wejdzie praktycznie mocno, czy wejdzie średnio mocno. Zobaczymy. Ale Paweł faktycznie zobaczył kolejną rzecz, ale to już na osobną audycję, bo ja teraz muszę do roboty lecieć i faktycznie jakby ta przepowiednia z tym Otisem na kolejnym poziomie się wypełnia. No, zobaczymy, jak to będzie szło, nie? Ja myślę, że będzie szło równolegle, nie? Bo widzimy teraz, że idzie czas wojny, czas miecza, jest ta wojna, jest ten miecz, ale równolegle idzie, tak? Równolegle może iść zaraza, równolegle może iść właśnie, jak to było w tym filmiku.
I tym miłym akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie.
Okej.
Pozdrawiamy serdecznie widzów.
Dobra, no to trzymajcie się wtedy i do usłyszenia, do zobaczenia, pa.
Drogi widzu, jasnowidz z Gdańska przekazał największą liczbę przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia. Jako jedyny precyzyjnie wskazał lokalizację poszukiwanego dziecka w największych w historii poszukiwaniach w Polsce, jak i też w największej polskiej obławie. To wszystko za darmo. Wszystkie poczucia i natchnienia są darmowe, jednak jak każdy maratończyk, żeglarz czy himalaista posiada sponsorów na swoją działalność, tak i ty możesz stać się jednym z nich, wspierając badanie zjawiska jasnowidzenia, stawiając przysłowiową kawę. Dziękuję. Pozdrawiam Cię serdecznie. Jasnowidz z Gdańska.